Łódź podwodna na Zanzibarze. Nie wiem, czy wiecie, ale jest nowa opcja oglądania rafy, nie wchodząc nawet do wody. Jest to fajna możliwość dla tych, którzy nie potrafią nurkować lub boją się wchodzić do oceanu. Są trzy opcje do wyboru. My jednak wybraliśmy oglądanie samej rafy przez dwie godziny. Więcej szczegółów oraz ceny znajdziecie na stronie podanej w opisie. Ceny, z tego co widzimy, mają ulec zmianie. My jednak płaciliśmy sześćdziesiąt dziewięć dolarów za osobę. Naszym zdaniem jest to bardzo fajna wycieczka. Jeżeli możemy doradzić, to wybierzcie tą opcję o godzinie czternastej. Jest również opcja o dziewiątej trzydzieści rano i gdy nie padało na wyspie przynajmniej dwa dni. Podczas naszej pierwszej wycieczki w czasie mocnych deszczów widoczność pod wodą nie była zbyt dobra. Jednak gdy popłynęliśmy w innym dniu, byliśmy zachwyceni. Filmiki nie oddają tego, co widzieliśmy w realu. Na żywo wygląda to o wiele lepiej. Generalnie byliśmy bardzo zachwyceni i z chęcią wypłyniemy jeszcze kiedyś. I to tyle. Żegnam się z wami. Pa!